Czy trening mentalny doprowadzi Cię do Ligi Mistrzów? Jak wygląda współpraca z trenerem mentalnym i czy warto podjąć taką współpracę? Jeśli chcesz się dowiedzieć, jakie są odpowiedzi na te pytania, usiądź wygodnie i oglądaj uważnie. Jesteś gotowy? Lecimy! Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Antoni Mielecki, trener mentalny się kłania. Na wstępie chcę się mega pochwalić, bo jestem niesamowicie szczęśliwy, bo to jest odcinek specjalny Mentalnej Ligi Mistrzów, ponieważ ostatnio miałem swój wielki jakże jubileusz, można byłoby to tak nazwać, ponieważ miałem swój 1000. trening mentalny, także cieszę się niesamowicie i dzisiejszy plan działania to jest taki, że za chwileczkę już pokażę Ci, zdam relację, którą wrzuciłem na Instagrama właśnie z tego treningu mentalnego króciutką, także no nie mogę się doczekać. No i potem opowiem Ci, jak wygląda właśnie ta współpraca z trenerem mentalnym, jak dużo może trening mentalny wnieść do Twojego życia, jak Ci może pomóc w odniesieniu Twoich marzeń. No i zobaczysz sam, czy warto, sam podejmiesz taką decyzję po tymże materiale. Także po kolei zdaję Ci relację najpierw, jak to wyglądało na moim 1000. treningu mentalnym, a dużo się działo, także tu albo tu, chyba tu. <laughs> Puszczam Ci relację właśnie z tego, co się działo na Instagramie w zeszłą sobotę. Także jeśli nie obserwujesz mnie na Instagramie, także śmiało Cię zachęcam, Antoni Mielecki. Antoni Mielecki. <laughs> Także zobacz, jak to wyglądało.
Witajcie, witajcie moi drodzy, cieszę się niesamowicie. Nasz 1000. trening mentalny z Michałem. Dzisiaj jestem z Michałem Szyszką, mój znakomity zawodnik. Przywitaj się, Michał.
Siemano.
Jest nasz dzisiaj dokładnie 47. trening mentalny, no i świetna praca ze strony Michała. Michał, po tych wszystkich naszych treningach mentalnych, prawie po roku już, co byś powiedział przede wszystkim? <laughs>
<laughs> Najprościej jak się da, no. Polecam tego gościa z całego serca, no działa cuda, ja nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. <laughs>
Szycha, mega dzięki mistrzu, no i co, zapieprzamy po marzenia. Także kochani, pamiętajcie, wszystko można, jeśli się tylko mega zarąbiście na to pracuje i się w to wierzy.
Tak jest.
Także zobaczycie o tym gościu, jeszcze kiedyś usłyszycie, a ja w niego wierzę z całego serducha. Pamiętajcie, zawsze wierzcie w swoje marzenia i lecimy po marzenia. Trzymajcie się, cześć, cześć!
Tak jest.
No, także jak sam widzisz, dużo się działo, cieszę się niesamowicie. Kolejny 1000, lecimy dalej, także tak to się przedstawiało. I teraz kolejna kwestia, bo to, od czego chcę tutaj wystartować, to jest to, skąd w ogóle się wzięło, że ja dzisiaj jestem trenerem mentalnym, skąd mam przyjemność prowadzić zarówno ten materiał, film teraz dla Ciebie i tak samo współpracować z niesamowitymi zawodnikami w Polsce i za granicą.
Najlepiej gorąco serdecznie Cię zachęcam i polecam Ci, żebyś zerknął sobie na drugi odcinek Mentalnej Ligi Mistrzów, gdzie wrzuciłem mega, mega motywujący materiał a propos historii mojego życia, jak to wszystko się potoczyło, pod tytułem Czy warto podążać za swoimi marzeniami. Także jeśli nie oglądałeś jeszcze drugiego odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów, serdecznie Cię do tego zachęcam, bo oj, uwierz mi, warto. No i jak to się wszystko zaczęło, że jestem tym trenerem mentalnym dzisiaj, co jest dla mnie największą radością mojego życia, bo jak dobrze wiesz lub nie, byłem w młodości kapitanem Wisły Kraków. I piłka była i do dziś jest całym moim życiem. I wyglądało to na tej zasadzie, że ja naprawdę byłem dobrze zapowiadającym się zawodnikiem. Wiele razy usłyszałem te słowa od licznych trenerów. Natomiast póki była kwestia treningów, wszystko wychodziło doskonale. Natomiast gdy przychodziła kwestia meczu, no to wtedy się spalałem. I wtedy właśnie było to, że nie potrafiłem poradzić sobie z presją, ze stresem, nie potrafiłem przełożyć tych super wszystkich umiejętności treningowych na mecz. Wiesz, o czym mówię, prawda? I dlatego zawsze interesowało mnie to, w jaki sposób ogarnąć swoją głowę na boisku. I w tym kierunku cały czas się rozwijałem, cały czas czytałem książki, autobiografie różnych sportowców, piłkarzy, wszystkie książki związane ze sferą, strefą mentalną. I był pewien dzień w moim życiu, gdzie podjąłem jasną i klarowną decyzję, w którym kierunku chcę podążać i czego chcę od życia. I podjąłem jasną decyzję, że w piłce nożnej, jako piłkarz, nie będę mógł wykorzystać maksimum swojego potencjału. Natomiast trening mentalny to jest to, co wzywało mnie drzwiami i oknami, bo to jest po prostu moja pasja. Kocham to całym swoim życiem i oddałbym za to całego siebie. I jak to się wszystko rozpoczęło, bo już trochę czasu jestem tym trenerem mentalnym, no i 1000 treningów mentalnych już za mną, także no <laughs> trochę tego jest. I przechodzimy do jakże ważnego pytania. W jak znaczącym, ogromnym stopniu trening mentalny może Ci pomóc w osiągnięciu Twoich marzeń, do dotarcia do Ligi Mistrzów? I dlatego chcę Ci pokazać, jak mniej więcej to funkcjonuje, jak wygląda współpraca, jak przedstawia się właśnie trening mentalny. Bo często ludzie, zawodnicy myślą, że trening mentalny to jest, gdy jest jakiś problem, to trzeba pomóc. Jasne, po części tak, ale w głównej mierze trening mentalny to jest to, żeby zerwać te wszystkie blokady i bariery, które są w Twojej głowie. Te wszystkie zbędne, złe przekonania, które są wykreowane względem osiągnięcia Twojego sukcesu, względem osiągnięcia Twoich marzeń. I dlatego najważniejszym założeniem treningu mentalnego jest to, żebyś mógł wycisnąć maksimum ze swojego potencjału. Czasem nawet więcej niż wydaje Ci się, że możesz, więc tak właśnie się to przedstawia. I teraz dzięki właśnie treningowi mentalnemu naprawdę, jak dobrze wiesz, głowa potrafi zdziałać cuda. To w głowie wszystko siedzi. I dlatego no, tak z ogromną ambicją, z pasją potrafię o tym opowiadać i trening mentalny jest całym moim życiem. Mógłbym o tym gadać do białego rana i dalej by mi się tematy nie wyczerpały. Ale chcę Ci przekazać, jak wygląda właśnie współpraca taka z trenerem mentalnym, jeśli chodzi właśnie o trening mentalny. Bo Jeśli chodzi to u mnie, jak to wygląda, to nie jest to tak łatwo, bo żeby ktoś ze mną nawiązał stałą współpracę, to mówię otwarcie, on musi być Bruce'em Lee. On musi być przeskurczybykiem, jeśli chodzi o potencjał mentalny, o to, jak bardzo jest ambitny, jak bardzo pragnie odniesienia tego sukcesu. I ja dzisiaj mam tą największą przyjemność, że kocham moją pracę, pasję i sam mam przyjemność wybierać zawodników, z którymi pragnę współpracować. To ja mam chcieć jak cholera współpracy z tym zawodnikiem i tylko wtedy taka współpraca nastąpi. Zobacz, ja jestem człowiekiem, który zawsze daje z siebie 1000%. Trening mentalny jest całym moim światem i mam jedno jasne marzenie, jeśli chodzi o trening mentalny. Będę najlepszym trenerem mentalnym na świecie. I nie boję się o tym otwarcie powiedzieć, bo wiem, że choćby skały srały, to osiągnę. Bo każdego jednego dnia przybliżam się do tego właśnie mojego sukcesu. I teraz zobacz. Jeśli ja daję z siebie maksimum, daję z siebie absolutne 1000%, rozwijam się, czytam książki, pożeram książki, jeżdżę na kursy, jeżdżę na szkolenia i cały czas chcę zdobywać wiedzę. Cały czas analizuję, przygotowuję treningi mentalne i chcę stawać się lepszym, nie śpię po nocach i cały czas jest to maksimum 1000%. To jak myślisz? Czego ja oczekuję od moich zawodników? Dokładnie tego samego, albo nawet procencik więcej. Bo to zawsze ta mała szala tego zaangażowania musi być bardziej po stronie zawodnika. Gdy nawiązuję współpracę z jakimś zawodnikiem, od razu przygotowuję specjalny plan działania na danego zawodnika, żeby była wizja, co my wspólnie chcemy osiągnąć w najbliższe kilka miesięcy, rok i tak dalej. Bo zobacz, jak to się przedstawia. Gdy jakiś zawodnik rozpoczyna ze mną współpracę, to jest tak, że on najpierw musi, żeby rozpocząć tą współpracę, musi napisać do mnie maila z opisaniem historii całego życia i dlaczego tak bardzo zależy mu na tym, żeby osiągnąć sukces i dlaczego akurat to z nim miałbym podjąć tę współpracę. I wtedy, gdy ja uznam, że ten gość to jest ten, z którym ja pragnę współpracować, to wtedy odpisuję, że proszę o numer telefonu, wtedy do niego dzwonię i wtedy oceniam, czy ten gość faktycznie nadaje się na 1000% do współpracy i to jest ten gość, z którym ja pragnę współpracy, jak po prostu jak oddechu. I wtedy rozpoczyna się ta współpraca, gdzie w zależności po ustaleniach z zawodnikiem współpracujemy minimum raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, niekiedy nawet trzy razy w tygodniu. Plus do tego jesteśmy w stałym kontakcie. Ja cały czas jestem dostępny dla zawodnika, jestem pod telefonem, on cały czas ma do mnie kontakt, plus jest cały nadzór, czyli sprawuję taką pieczę nad tym danym zawodnikiem, gdzie mówię otwarcie, daję w pierdziel <laughs> i to mówię otwarcie. Cały czas sprawdzam, cały czas bodźcuję, cały czas sprawdzam jego plany dnia, on cały czas mi podsyła swoje wnioski, analizy każdego jednego dnia, co wycisnąć z kolejnego dnia, jakie cele, co i jak i tak dalej, i tak dalej. I wtedy taka współpraca ma sens na 1000%, bo ja wiem, że dajemy z siebie wspólnie 1000%. Jestem człowiekiem, który <laughs> potrafi wymagać, bo gdy ktoś robi coś dobrze, oj, chwalę dużo, mega dużo. I wtedy nie szczędzę z pozytywnymi feedbackami, z pozytywnymi stwierdzeniami, ale gdy jakaś osoba by leciała w kulki, <laughs> oj, nie przebieram wtedy w męskich i twardych słowach. Jeśli ktoś leci w kulki, mówię o tym otwarcie, bo takim jestem człowiekiem, który zawsze mówi kawa na ławę.
I tak to się przedstawia, jeśli chodzi tutaj o właśnie kwestię treningu mentalnego. Natomiast jak dobrze wiesz, doba ma tylko 24 godziny, a ja nie mam szansy, żeby nawiązać współpracę ze wszystkimi, dlatego sam z tymi zawodnikami, <laughs> którymi pragnę, nawiązuję współpracę. Natomiast no, nie jest taka możliwość, żeby pomóc wszystkim i dlatego właśnie podjąłem ważną decyzję w moim życiu, aby realizować swoje marzenie i dzielić się wiedzą ze wszystkimi. I dlatego właśnie, tadam, piszę książki i dzielę się tą wiedzą, żeby móc przekazywać moją wiedzę innym. I to książki, jak dobrze wiesz, są najlepszym zwrotem z inwestycji, bo za bardzo małą kwotę możesz zyskać naprawdę ogrom, ogrom wiedzy. A przez wzgląd na to, że nie mogę współpracować ze wszystkimi, dlatego właśnie chciałbym Ci pokazać, jakie są moje książki, bo często zadajecie mi te pytania, jakie mam książki, którą najlepiej polecić, jaką pierwszą i od czego zacząć w ogóle. Dlatego właśnie dzisiaj chcę się tym z Wami podzielić, ponieważ pierwsza książka, jaką napisałem, to przygotowanie dietetyczne piłkarzy. To jest <laughs> najpiękniejsza rzecz, którą stworzyłem, jeśli chodzi przez sentyment, który mam do tej książki, bo to jest pierwsza książka. Jak wiesz, z drugiego odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów, to wszyscy się ze mnie śmiali, mówili, że jestem popieprzony, że zwariowałem, żeby pisać książkę, nikt mi jej nie kupi. A ta książka jest dzisiaj bestsellerem wśród piłkarzy i sprzedaje się w tysiącach egzemplarzy i pomogła no, mnóstwo, bardzo dużej ilości zawodników, dlatego no, jest tu całe kompendium wiedzy, gdzie masz całe po prostu pierwszą część teoretyczną, a potem są super, mega smaczne i zdrowe przepisy i tak samo cały miesięczny plan żywieniowy, więc naprawdę no mega, mega, jak ja na to mówię, gruba świnka, <laughs> bo mnóstwo wiedzy, wartości i przede wszystkim to, co mnie cieszy najbardziej, każda z moich 5 książek jest napisana mega, mega, mega prostym językiem, bo chcę dawać tą wiedzę w sposób łatwy, otwarty i szybko przyswajalny. Ja pochłonąłem w swoim życiu masę książek. I przez wzgląd na to zawsze mnie denerwowało i wkurzało to, kurde, czemu one są napisane takim językiem, że no trudno go przyswoić. Przecież jak będzie jakiś piłkarz to czytał, jakaś osoba młoda, ktoś, kto będzie chciał szybko przyswoić swoją wiedzę, no nie będzie szansy. I dlatego ja w swoich książkach zawarłem te wszystkie książki, najważniejsze case'y z tych książek. I przede wszystkim pierwsza, oczywiście, przygotowanie dietetyczne piłkarzy i potem był czas na dwie książki o treningu mentalnym, czyli Always Motivated, trening mentalny, motywacja i do tego tak samo indywidualny trening mentalny, który naprawdę no, jest mega kopem do działania, jeśli chodzi o wprowadzenie się w super stan tej właściwej drogi mentalnej, tak bym mógł to nazwać. Potem przyszedł czas na indywidualny trening mentalny z zarządzania czasem, czyli planowanie wybitności, czyli jak perfekcyjnie zagospodarować swój dzień, jak doskonale skupić się na swoich priorytetach i jak doskonale planować i zarządzać czasem. Więc to jest cała najważniejsza wiedza, jeśli chodzi o wszystko, co jest związane z perfekcyjnym wykorzystaniem czasu, bo jak dobrze wiecie, Czas ucieka nieubłaganie i jest go bardzo, bardzo mało, z każdym dniem coraz mniej. No i ostatnia książka, najnowsza, czyli Youareawesome, trening mentalny z pewności siebie, czyli jak zdobyć ogromną pewność siebie, jak się po prostu tego nauczyć, bo to jest normalna umiejętność, którą każdy z nas może się nauczyć. Sukces jest schematem, jest powtarzalny, to znaczy, że wszystkiego możemy się nauczyć. I dlatego poprzez moją pasję do treningu mentalnego chcę się dzielić właśnie tą wiedzą w tych oto książkach. Dlatego <laughs> tak bardzo się cieszę, bo kocham książki i kocham się dzielić wiedzą, dlatego no jestem tutaj i tak samo przekazuję Tobie tą wiedzę. Także tak się przedstawia tutaj współpraca mentalna z Antonim Mieleckim i tak to wygląda. Co Ci może dać taka współpraca? Jeśli chodzi czy właśnie nawet czytanie książek, czy tak samo właśnie współpraca indywidualna z trenerem mentalnym. Ja otwarcie mówię, gdy ja rozpoczynam współpracę z moim zawodnikiem, to ja walczę o tego zawodnika po prostu jego życie. Jeśli on ma marzenie, to ja tak samo mam to marzenie. Ja prędzej padnę na ryj niż odpuszczę, niż mój zawodnik nie osiągnie sukcesu. Razem o to walczymy. Jeśli są sukcesy, oczywiście Liverpool, podpisanie przez moją zawodniczkę kontraktu z Aston Villą, transfer do Serie A, powołanie do kadry Polski. Jest, tak jest, cieszę się jak cholera. Jestem razem tutaj, podpisuję się pod tym, tak, jestem częściowo odpowiedzialny za ten sukces. Razem osiągnęliśmy nasz cel. Ale to nie jest tylko wtedy tak kolorowo, bo czasem jest chwila na trudniejsze chwile, na kontuzje, na porażki. Ja wtedy tak samo jestem. Ja wtedy tak samo biorę to na klatę i lecimy przez to razem. I wiem, przez wzgląd na to już 1000 treningów mentalnych za mną, ile mogę wycisnąć z danego zawodnika. Często zawodnikom się wydaje, że to jest ich maksimum. Ja wtedy tak perfidnie, naprawdę mega perfidnie udowadniam, że to nawet nie jest namiastka z tego, na co naprawdę stać danego zawodnika. Wiem, że jeśli jest współpraca obopólna, jest ta chemia mentalna, to naprawdę mogę góry przenosić z zawodnikiem. Bo gdy dwie osoby pracują na jeden wspólny sukces, naprawdę dzieją się niesamowite rzeczy. I kocham to, co robię, kocham moją pracę, pasję, bo wiem, że nie wyobrażam sobie świata, nie widzę nic poza treningiem mentalnym. Myślę o tym 24/7, to jest całe moje życie. Kładąc się spać, myślę o treningu mentalnym, śnię o następnych treningach mentalnych, budząc się rano, wyskakuję z łóżka, bo robię to, co kocham. I to jest moja pasja życiowa i tym chcę się dzielić z ludźmi, dlatego tak samo ten materiał dla Ciebie. To jest moja realizacja, to jest moje spełnienie. I dlatego cały czas mógłbym o tym gadać, dlatego podejmij decyzję sam, czy warto w jakikolwiek sposób współpracować z trenerem mentalnym i ile to w perspektywie czasu może Ci dać pod kątem wykrzesania z Ciebie maksimum potencjału, zarówno na boisku i poza nim. Również poprzez poradzenie sobie ze wszystkimi sytuacjami problemowymi, które są u Ciebie, stres, radzenie sobie z presją, przełożenie umiejętności treningowych na mecz, wykrzesanie z siebie maksa, trenowanie na 1000%, motywacja każdego jednego dnia, wiara w swoje umiejętności, pewność siebie, perfekcyjne zarządzanie czasem.
Wszystko, co jest związane ze sferą mentalną, a jak dobrze wiesz, mógłbym o tym mówić do białego rana i dalej nawet bym nie wykorzystał ułamka procent z tego, co mam do przekazania moim zawodnikom, to zastanów się sam, czy warto. Jeśli masz wielkie marzenia i tylko wtedy, jeśli masz wielkie marzenia i chcesz działać na 1000%, to wtedy ciśnij i zapraszam Cię serdecznie, ale tak jak mówię, nie ma gwarantu, że nawiążę z Tobą współpracę, bo naprawdę tych współprac, jeśli chodzi o propozycje ludzi, którzy stale do mnie piszą, naprawdę jest masa i mnóstwo po prostu z nich muszę odrzucić, bo po prostu nie ma takiej możliwości, żebym mógł współpracować ze wszystkimi. Doba ma 24 godziny tylko, a ja chcę współpracować tylko z takimi ludźmi, którzy dadzą się na to, za to pokroić i dadzą w to po prostu wejść do tej rzeki po prostu po czubki włosów na 1000%, na maksa się w to zaangażować i poświęcić. I wtedy wiem, że możemy osiągnąć wspólnie naszą mentalną Ligę Mistrzów i również Ligę Mistrzów tak samo, bo to są tak samo moje marzenia. Ale o tym w kolejnych odcinkach Mentalnej Ligi Mistrzów, także cieszę się niesamowicie tym odcinkiem, jaram się jak cholera. Mam nadzieję, że na dużo pytań, które tak często mi zadajecie, odpowiedziałem. Dlatego nie mogę się doczekać już kolejnego odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów. Jeśli spodobał Ci się ten materiał i chcesz więcej case'ów a propos super wskazówek z treningu mentalnego, jak sobie poradzić na boisku, ogarnąć swoją głowę na boisku i poza nim, to obowiązkowo subskrybuj ten kanał, bo materiały dodaję regularnie 2 razy w tygodniu. I tak samo proszę Cię o łapkę w górę, to <laughs> mega mnie motywuje do działania. Zostaw komentarz, jeśli masz jakieś przemyślenia, pytania, śmiało piszcie w komentarzach a propos propozycji kolejnych odcinków i tak dalej. Piszcie śmiało i serdecznie na koniec Cię proszę, udostępnij ten materiał, bo wtedy wiem, że mogę realizować moje marzenie, moją misję życiową a propos tego, żeby zmieniać polską piłkę nożną. Dlatego widzimy się już w kolejnym odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów. 3, 2, 1. Lecimy po marzenia! Liga Mistrzów czeka. Trzymaj się, cześć!